Objawienie Matki Bożej w Zaitoun, pełna prezentacja YouTube. Objawienie Matki Bożej w Zaitoun, niezwykły cud widzialny dla tysięcy. Wprowadzenie. Witajcie na naszym kanale. Dziś zabierzemy Was w niezwykłą podróż do jednego z najbardziej fascynujących wydarzeń religijnych XX wieku, objawienia Matki Bożej w Zaitoun w Egipcie. To cudowne zjawisko miało miejsce na oczach tysięcy ludzi, zarówno chrześcijan, jak i muzułmanów. Świadkowie widzieli świetlistą postać Maryi unoszącą się nad koptyjskim kościołem. Było to objawienie wyjątkowe, pełne nadprzyrodzonej chwały. Jakie przesłanie niosło? Jakie miało konsekwencje? Zapraszamy do oglądania. Objawienia maryjne na świecie, krótki kontekst. Obraz, Lourdes, Fatima, Guadalupe, znane objawienia maryjne. Nim przejdziemy do wydarzeń w Zaitoun, warto przypomnieć, że objawienia Matki Bożej są częścią chrześcijańskiej tradycji od wieków. Lourdes, Fatima, Guadalupe to tylko niektóre z miejsc, gdzie Maryja objawiała się ludziom, przekazując im ważne przesłanie. Jednak objawienie w Zaitoun jest wyjątkowe, ponieważ było widzialne dla tysięcy ludzi różnych religii, a nawet dokumentowane fotograficznie. Egipt w latach 60. Kontekst historyczny. Zanim przejdziemy do szczegółów objawienia, musimy zrozumieć kontekst historyczny. Egipt w latach 60. XX wieku był krajem napięć religijnych i politycznych. Rządzący wówczas prezydent Gamal Abdel Nasser prowadził politykę socjalistyczną i antyzachodnią. Chrześcijanie w Egipcie, głównie Koptowie, często doświadczali dyskryminacji. Właśnie w tym burzliwym czasie, w sercu Kairu, wydarzył się cud, który poruszył cały kraj. Objawienie Matki Bożej w Zaitoun, przebieg wydarzeń. 9 kwietnia 1968 roku kilku pracowników warsztatu samochodowego naprzeciwko kościoła świętego Marka w Zaitoun zauważyło jasną, świetlistą postać na dachu świątyni. Początkowo myśleli, że to kobieta próbująca popełnić samobójstwo, jednak postać unosiła się nad kopułami i była otoczona nadprzyrodzonym blaskiem. Szybko zebrał się tłum, a wiadomość o niezwykłym zjawisku rozeszła się błyskawicznie. Przez następne miesiące tysiące ludzi, chrześcijan i muzułmanów, gromadziły się, by na własne oczy zobaczyć świetlistą postać Matki Bożej. Wiele osób mówiło o uzdrowieniach i łaskach, jakie otrzymali w tym miejscu. Świadkowie opowiadali, że Matka Boża pojawiała się w różnych pozach, z rozłożonymi ramionami, błogosławiąc tłumy, a nawet klęcząc w modlitwie. Reakcje Kościoła, mediów i świata. Kościół koptyjski uznał objawienie za autentyczne po dokładnym zbadaniu relacji świadków i materiałów fotograficznych. Cud został również potwierdzony przez przedstawicieli Kościoła katolickiego i innych wyznań chrześcijańskich. Co ciekawe, nawet prezydent Egiptu Gamal Abdel Nasser, który był muzułmaninem, osobiście przybył do Zaitoun, aby zobaczyć objawienie na własne oczy. Po wizycie miał powiedzieć, że był głęboko poruszony tym, co widział.
Fotograficzne i świadkowe dowody. To objawienie wyróżnia się na tle innych także tym, że zostało uchwycone na licznych zdjęciach. Świadectwa wielu osób, od prostych robotników po wysoko postawionych polityków, nie pozostawiają wątpliwości, że wydarzyło się coś niezwykłego. Nawet sceptycy przyznają, że objawienia w Zaitoun to jedno z najlepiej udokumentowanych nadprzyrodzonych zjawisk w historii. Duchowe znaczenie objawienia. Obraz, wierni modlący się w kościele świętego Marka. Ale dlaczego Matka Boża objawiła się w Egipcie? Wielu wiernych uważa, że objawienie było znakiem pocieszenia i nadziei dla prześladowanych chrześcijan na Bliskim Wschodzie. Przesłanie Maryi jest jasne, Bóg nie zapomina o swoich dzieciach, nawet w czasach cierpienia i trudności. Jakie znaczenie ma objawienie dziś? Dzisiaj, ponad 50 lat po tych wydarzeniach, Kościół w Zaitoun pozostaje miejscem modlitwy i pielgrzymek. Objawienie Maryi w Zaitoun przypomina nam, że wiara, nadzieja i Boża obecność towarzyszą nam w każdej chwili życia. Objawienie Matki Bożej w Zaitoun to jedno z najpiękniejszych i najbardziej niezwykłych wydarzeń religijnych XX wieku. Widzialne dla tysięcy ludzi, przekraczające granice religii i narodowości, pozostaje świadectwem Bożej miłości do całego świata. Czy wierzysz w autentyczność tego objawienia? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Dziękujemy za obejrzenie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i zostawić łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Lift up my eyes to the hills, from where does my help come? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not allow your foot to slip, your protector will not slumber. Behold, the protector of Israel will neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper, the Lord is the shade on your right hand. The sun will not strike you by day, nor the moon by night. The Lord will guard you from all evil, He will preserve your soul. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. I lift up my eyes to the hills, from where does my help come? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not allow your foot to slip, your protector will not slumber. Behold, the protector of Israel will neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper, the Lord is the shade on your right hand. The sun will not strike you by day, will neither slumber nor sleep.
The Lord is your keeper. The Lord is the shade on your right hand. The sun will not strike you by day, nor the moon by night. Seven will guard you from all evil. He will preserve your soul. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Both now and forevermore. Both now and forevermore. The sun will not strike you by day, nor the moon by night. So the Lord will guard you from all evil. He will preserve your soul. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Both now and forevermore. Oh, both now and forevermore. Both now and forevermore.
Not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I'm going.